Hej kochani, dzisiaj będzie filmik ze specjalną dedykacją dla Paulinki, czyli dla xbebe18, ponieważ prosiła mnie o taki filmik. Nie wiem, czy jestem dobrą osobą do tego, żeby ten filmik zrobić, ale mimo wszystko Paula, może zaczerpniesz trochę wiedzy ode mnie. Chodzi o malowanie paznokci, takie najprostsze, <laughs> najzwyklejsze, jakie tylko może być. Ja dzisiaj użyję tego lakieru z China Glaze. On się nazywa Life Preserver. Nawet nie wiem, czy wam to dobrze pokazuję tak do końca. To jest taki koralowo-pomarańczowy, pomidorkowy kolor. I teraz co ja robię? Ja zwykle robię tak, że jak wyciągam pędzelek z buteleczki, to sobie o jedną krawędź wycieram go i zostaje mi tutaj taka kropelka. I przeważnie tą kropelką właśnie paznokcie maluję. I to jest tak, środek, rozcapierzam pędzelek i jadę. I teraz boki i jadę. I drugi bok. Nie widzę go, więc będę poprawiać po 10 tysięcy razy. Ale mniej więcej tak to wtedy wygląda. No, sfokusuj się. Jeszcze mam pozostałości po starym lakierze, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A spróbujemy jeszcze tego drugiego. Nie wzięłam sobie statywu i kombinuję z tą kamerą jak koń pod górę troszkę, ale może jednak coś tam się uda. Znowu środek, doprowadzamy bąbelek prawie do końca. Jedziemy. I teraz bok. Staramy się robić taki półokrąg i w dół, i w drugą stronę, i w dół.